Ulubiony challenge. Który przycisk mam nacisnąć? Dobra, niech będzie żółty. Co mnie czeka? Hurra, Betty nacisnęła przycisk. Mam coś dla niej. Mmm, to pachnie tak pysznie. Auć! What? Co to jest? Truskawka? Tak, jest taka dobra. Wygląda na to, że jej się spodobało, no to mam więcej truskawek. Betty, łap! Wow, truskawkowy deszcz! Jakie to fajne! Hmm, co jeszcze dodać? A, mam pomysł. Wiem dokładnie, czego brakuje Betty. Co to za biała piana? Nie wiem. No i jak ci się podoba krem? Mm, zaraz w nim utonę. Dobra, no to lecę. Czas się stąd wynosić. Och, Betty, jesteś taka piękna. Może dasz mi buziaczka? Nie, nie, zapomnij, na razie. To mnie zabolało. Nie, to nie. Pójdę zobaczyć, co porabia Emma. Okej, najważniejsze, żeby się nie pomylić. Niech będzie niebieski przycisk. Chciałabym, żeby mi się poszczęściło. Okej. Emma dostanie syrop czekoladowy. Łap! Co to się na mnie leje? O, smakuje naprawdę przyjemnie. Lepiej niech się leje prosto do moich ust. No i gotowe. Emma jest cała w czekoladzie. Nawet i ja trochę spróbuję. Ej, co ty robisz? Auć, to bolało. Dobrze ci tak. Wkurzyłem się. Dam ci nauczkę. Czas trochę ochłonąć, Emma. A, jak zimno! Brrr, zamarzam. O nie. No i po sprawie. Jak ci się podoba ten lodowaty deszcz, co? No dalej, dziewczyny, wciskajcie guziki. Okej, niech będzie żółty. Co mnie czeka? No wreszcie, bo już nie mogłem się doczekać. Oto co mam dla ciebie. Żelkowe oczy. Nie mogłem się oprzeć. Suzy, łap.
Auć! Co to za lepka substancja? Fu! A, żelkowe oczy! Pyszności! Zrobię żart klaunowi. Zobacz, co potrafię! Bu! Myślisz, że jesteś taka oryginalna? Czekaj, mam coś dla ciebie. A, co to jest? No i co ty na to powiesz? Dobra, zobaczę, co tam Emma robi. Co mam nacisnąć? Dobra, też niech będzie żółty. Co mnie czeka? No, no, mam coś dla ciebie. I to wygląda naprawdę paskudnie. Ale co robić? A te chyba dodamy w całości. Voila! A co to jest? Co to za ohyda? Uuu, to jest obrzydliwe. Całe jajko? Chyba wiem, jak się odegrać na klaunie. Świetna robota. Co tam masz? No dalej, pokaż. No proszę, pozwól mi to zobaczyć. Dobra, dobra, zobacz. Patrz, co mam. To przecież tylko jajko. A masz, częstuj się. Do widzenia. Oszukała mnie jak dziecko. O, chyba ktoś tu nacisnął. A nie, wydawało mi się. A jednak. No to lecę. No i co, gotowa?
Oh.
Chyba ktoś tu ma szczęście. Zobacz, jaki mam wspaniały smakołyk dla ciebie. Mmm, pyszności. Co to jest? Co to jest? Wow, to żelki Haribo. Ekstra. Tak, tak, chcę więcej żelków. Jeszcze więcej. Co? Nie ma dość? Niesamowite. No, mam jeszcze całą torbę w zanadrzu. Lepiej wezmę miskę i wsypię do niej żelki. A teraz użyję suszarki do włosów. Zamienię żelki w coś bardziej płynnego. Świetnie, no wyszło fajnie. Co to jest? A, nic nie widzę.
Chociaż smakuje całkiem nieźle. Jest pyszne. To naprawdę dobre. Uwielbiam to. Bardzo mi się podoba. No i co? Kurczę, wygląda na zachwyconą. Moja zemsta się nie udała. Dobra, sprawdźmy, jak Emma sobie radzi. Hmm, co by tu nacisnąć? O, jakiś ciekawy guzik z kością. Zaryzykuję i wcisnę go. No proszę, cóż za odważny wybór, Emmo. A oto co mam dla ciebie. Już tu jest nasz czworonogi przyjaciel. Brawo, co za grzeczny piesek. Jest po prostu wspaniały. Szkoda oddawać tę kość. No ale co poradzić. Ojej, co za uroczy piesek. Chce się bawić. Na co tam patrzysz? Co się dzieje? O nie, nacisnął przycisk. Kurczę, jak brakuje mi tego pieska. Co? Ktoś znowu nacisnął guzik? No dobra. To jedzenie nie pachnie zbyt dobrze. No ale jak chcecie. Proszę bardzo, Emma. O nie! Co się dzieje? Nie, nie, piesku, nie bój się. Dobra, chyba już po wszystkim. Ojej, jak tu dużo smacznego jedzenia dla ciebie. No jedz, jedz, mój słodziaku. Smacznego. Dobry piesek. Dobra, zobaczę, jak sobie radzą. Ble, to okropne. Zanim nacisnę guzik, muszę troszeczkę się rozgrzać. Kurczę, chyba nadwyrężyłam sobie kark. Dobra, zaczynamy. Oby mi się poszczęściło, oby mi się poszczęściło. No w końcu już nie mogłem się doczekać. Zaraz się tu zabawimy. O tak, to słodki syrop czekoladowy. Ale będę miał jeszcze jeden dodatek. Ale fajnie wymyśliłem, co? Ej, co to jest? Papier toaletowy? Nie rozumiem. To teraz czas na syrop czekoladowy. A to co? Chcę się jak najszybciej tego pozbyć. Fu! Co on tam robi? Cześć, to był syrop czekoladowy. Co? Ej, ty no, nie pozwalaj sobie za dużo. Załatwię cię.
Hmm, co to jest? A, fuj! Chyba przypadkowo nacisnęłam guzik. Okej, mam zadanie do wykonania. Co mnie czeka? Tadam, coś wspaniałego. Okej. No to co pójdzie na pierwszy ogień? Okej, klej. Trzymaj, Suzy. Co to za lepkie i paskudne coś? O nie, ręka mi się przykleiła. Co to ma być? Brokuły? I jak ci się podoba, Suzy? Jak ja cię dorwę w swoje ręce! No co za wspaniałe ujęcie! Musimy to uwiecznić na pamiątkę! Wow, co to jest? Ogromne wiaderko popcornu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ale tu nic nie ma. To jakieś oszustwo. Poważnie? Nie wiedziałem o tym. Przepraszam, zaraz to naprawimy. Trochę cierpliwości. Czy to naprawdę zadziałało? Super, wiadro jest pełne, rewelacja. Ale dlaczego tak brzydko pachnie? Widzę, że Lili to nie powstrzymuje. Nie spiesz się, moja droga, najpierw wyciągnijmy karty. Popcorn zawrócił mi w głowie i zupełnie o nich zapomniałam. Hurra, nie będę musiała go dotykać. Lepiej, żeby moja karta trafiła do Lili, a ja będę mogła go chociaż polizać. Pyszności! Ojej, ona ma bardzo dziwny gust. To wspaniale, nie rozumiem, dlaczego ci się to nie podoba. Fu, dlaczego to odłożyłaś, Lili? Nie chcę go jeść po tobie. Andy, bądź mężczyzną, weź się w garść, bo cię zmuszę. Uwierz mi, to wcale nie będzie trudne. Po co mi mop? Wstawaj, użyjesz go do obrony. Wow, to prawdziwa bitwa, ale fajnie! Jesteś trudnym przeciwnikiem, nawet się tego nie spodziewałem. Ale mnie nie pokonasz. Skoro nikt nie patrzy, mogę zjeść cały popcorn. Szkoda, że tak mało zostało. Dobra, jestem gotowy do wykonania zadania. Tylko że popcorn się skończył. Nie mogłam się powstrzymać, przepraszam. Lili, wszystko zepsułaś. Ciasto Hagi-Wagi. Szczerze mówiąc, mnie przeraża. Nie tylko ciebie, mnie też. Ale ładnie pachnie. Może niepotrzebnie panikujemy.
Betty, masz rację. Założę się, że będzie nam się podobać. W takim razie proponuję się pospieszyć i sprawdzić karty. Już je mam. Super! Będę mógł je polizać. A ja mogę ugryźć. Co? Nie będę mógł skosztować ciasta? To smutne. Przykro nam, Zak, masz po prostu pecha. To się zdarza. Nie wiem, co się dzieje, ale mam wrażenie, że to ciasto mnie kontroluje.
No.
Przestań wymyślać bzdury. Przyznaj się, po prostu bardzo chcesz je spróbować. Ale nie uda ci się tego zrobić. Ja je poliżę. Ojej, Quentin, co z tobą? Nie wiem, te usta się do mnie przykleiły. Przepraszam, przypadkowo je zjadłem. Chcę polizać jeszcze trochę. Wystarczy! W ten sposób zjesz całe ciasto, a nic nie zostanie. Przepraszam, troszkę mnie poniosło. Weź się w garść. Nadeszła moja kolej na wykonanie zadania. Zobaczmy, co mamy pod kloszem. Dziwne. Talerz jest pusty? Gdzie się podział mój urodzinowy tort? Quentin, obserwuję cię. Nie przeszkadzaj mi. Wreszcie mogę cieszyć się moim tortem. Boże, jest taki miękki. Jest przepiękny. Bardzo się cieszę, że miałam okazję go spróbować. Chyba słyszałam kroki. Czy ktoś może mi wyjaśnić, jak znalazł się tu mój tort urodzinowy? O nie, już go jedliście! To nie moja wina. Możecie zatrzymać ten tort. Wyszło niezręcznie. Chyba zepsuliśmy mu imprezę i humor. Czas sprawdzić, co spróbujemy w nowej rundzie. Wspaniale, to lód na patyku. Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. Może porozmawiamy? Dajcie mi więc od razu lody. Lili, jak zwykle się spieszysz. Jeszcze nie wyciągnęliście kart. No właśnie, ciągle o nich zapominam. Pewnie dlatego, że nie podoba mi się to, co jest tam napisane. Ej, Jess, jesteś z nami? No wstawaj! Mogę zabrać jej kartę. Nie, nie, wchodzę w to. Gratuluję, Jess, masz okazję spróbować lodów. Szkoda, że nie są takie słodkie jak ty. Te czułości wytrącają mnie z równowagi. Zabierajmy się do jedzenia. Już polizałem lody. Ale dopóki nikt nie patrzy, mogę to zrobić jeszcze kilka razy. Wystarczy, Andy, kończ. Teraz kolej na Jess. Proszę, kochanie, spróbuj. Dziękuję bardzo. Tak o mnie dbasz.
Uwielbiam dziewczyny z dobrym apetytem. Fu, tylko że teraz masz wszystkie zęby w czekoladzie. Przepraszam, muszę lecieć. Chyba od niej uciekł. Nie mów tak, Andy. On wróci. Na pewno wróci. Ja tylko żartowałem. Nie lubię takich żartów. Już rozumiem. Jeśli nie macie nic przeciwko, to dokończę. O, jeszcze ci trochę zostało na czole. Świetnie. Daj mi to. Nie można wyrzucać jedzenia. Czasami wydaje mi się, że mogłabyś zjeść po prostu wszystko. Wygląda na to, że czeka nas nowe danie. Mam nadzieję, że masz rację, Quentin. Czy to mięso? Wygląda jak surowy stek. Pewnie masz rację, Zak. Fu, to jest takie oślizgłe. Nie chcę tego dotykać. Mam nadzieję, że nie będę musiał. Spójrzmy. O nie, pomyliłem się. Muszę polizać stek. Co za pech. Trzymaj się mocno. W moim przypadku jest jeszcze gorzej. Jak ja się cieszę, to wszystko oznacza tylko jedno. Nie muszę nic robić z tym stekiem. No cóż, życzę powodzenia. Dzięki. Tym razem na pewno się przyda. Coś wymyśliłam. Może jednak spróbuję? Nie, tylko żartowałam. Lepiej wy to zróbcie. Niech Zak zacznie. Dziękuję bardzo. Chociaż oczywiście nie musiałeś mi ustępować. Wolę poczekać. Nie, nie, Zak, tak nie można. Nie mogę kazać ci czekać.
Munching Munchkins.
Czy to będzie trwać w nieskończoność? Czas coś wymyślić. Jako dżentelmen daję ci prawo do rozpoczęcia. Dziękuję, ale dopiero po tobie. Przyzwoitość nie pozwala mi postąpić inaczej. Czy to mi się śni? Co tu się dzieje? Dobra, wydawało mi się. Zak, miejmy to już za sobą, zaczynaj. Dobrze, masz rację. Ktoś musi położyć temu kres. Mam na myśli zacząć. Jak chce mi się kichać! Kupili to. Udało mi się ich oszukać. W tym czasie włożę sobie do buzi mój sztuczny język. Jak się masz, Zak? Świetnie mi idzie. Już nie mam ochoty na kichanie. Jak widać, zadanie wykonałem z łatwością. Ale co się stało z twoim językiem? On odpadł. Nie wiem, o czym mówisz. O tym, Zak, spójrz tutaj. Kurczę, przyłapali mnie.
Oh no!
Już rozumiem, oszukałeś nas. Ach tak? Więc teraz musisz naprawdę polizać ten stek. Ale za co? Boże, to jest obrzydliwe. Czy jesteście teraz szczęśliwi? Muszę pilnie wypłukać usta. Dobrze ci tak, następnym razem nie będziesz oszukiwał. Wykonałem zadanie. Zobaczymy, jak Quentin sobie poradzi. Myślę, że to nie będzie łatwe, ale mam plan. Wykorzystam ostry sos.
Boże, jaki pikantny. Moje usta już płoną. Zaraz wybuchnie tu pożar. Dlaczego to robisz, Quentin? Boję się. Chciałem tylko usmażyć mięso. No jak? Udało się? Tak, właśnie taki stek z przyjemnością zjem. Mmm, super, bardzo soczysty. Genialny plan. Nie spodziewałam się tego po tobie. Potraktujmy to jako komplement. Szkoda, że ja na to nie wpadłem. Nie ciesz się zbyt wcześnie, Quentin. To nie jest takie proste. Dodam troszeczkę tabasco do twojego steku. Zobaczymy, co teraz powiesz. To jest takie dobre, że chcę więcej. Świetnie. Ale dlaczego zrobiło się takie ostre? Moje usta znowu płoną. Może to przez tabasco, które dodałam. Ale dlaczego, Betty? Jestem już taka głodna. Zgadzam się, nie zaszkodzi coś przekąsić. Co z twoim żołądkiem, Lili? Pilnie potrzebuję jedzenia. Kiedy wreszcie będziemy kontynuować challenge? Już teraz! Przestraszyłeś nas! Nie podoba mi się taki numer. Przepraszam, chciałem się tylko spektakularnie pojawić. Jak wam się podoba moje nowe danie? Właściwie to nie wygląda zbyt dobrze. To dziwne, z jakiegoś powodu nie wszyscy lubią paluszki, ale ja je po prostu uwielbiam. I właśnie teraz niektórzy z was będą mieli okazję spróbować tego dania. Jestem głodna, ale nie aż tak. Ja też nie. Dobrze, że nie muszę próbować tych palców. Lepiej poczekam na kolację. Jess, co tak siedzisz? Czas zaczynać. No dalej, polisz to. Ale w ogóle nie mam ochoty próbować palców. Przerażają mnie. Po prostu otwórz usta. W ten sposób pomogę ci. O nie, w moich ustach został kawałek palca. Szkoda, że nie potrafiła docenić mojego przysmaku. Lili, masz szansę to zrobić. Chciałabym z niej zrezygnować, ale obawiam się, że to niemożliwe. Trzymaj się, Lili, to wszystko wkrótce się skończy. Staram się, Andy. Ojej, jak przyjemnie chrupie w ustach. To wspaniałe. Serio? Może ja też spróbuję. Mówiłem, że wam się spodoba. Cześć! O nie, to wampir! Zaatakował mnie! To przecież Jess. Nie zdawałem sobie sprawy, że jest taki wrażliwy.